Meczu Rosjanie narzucają nam swój styl gry, ten bardzo niewygodny, bardzo agresywny blok i bardzo ciężką zagrywkę.
Raul Lozano powraca do pierwszej szóstki, a więc Michał Winiarski, Daniel Pliński, Paweł Zagumny, Mariusz Wlazły, Łukasz Kadziewicz, Sebastian Świderski i Piotr Gacek. Rosjanie, tak jak zaczynali, Abramow, Grankin, Kazakow, Połtawski, Kuleszow i Werbow na libero. Rozpoczęli Rosjanie od błędu. Paweł Zagumny, spadająca piłka, Abramow jednak punkt. Dobrze, jest szansa na drugi punkt dla reprezentacji Polski. Był blok i jest 2-0.
No i bardzo dobrze, bo na pojedynczym bloku musimy punktować Rosjan. Już inaczej się rozegrać lepiej się już nie da. Wreszcie pierwszy wynik, który troszeczkę otwiera nam spokoju, a na Rosjanach może wywołać małą presję, choć chyba przy 2-0 to jeszcze nie ten moment.
Oby sprawdził się syndrom tego trzeciego seta. Dla Rosjan po prostej mocne uderzenie, ale fault i oczywiście mamy punkt. Myli się Aleksandr Kosariew i bardzo szybko robi się 3-0 dla reprezentacji Polski. Na razie Zoran Gajić jeszcze nie bierze czasu.
My zaczęliśmy w innym ustawieniu. Zwykle Paweł Zagumny zaczyna na lewej obronie. Teraz zaczął przy siatce.
Późno.
No zobaczymy, te rotacje się zaczynają.
No późno.
Akcja skończona. Ale wyblok niezły. Tutaj trzeba szukać takiej swojej szansy.
Ułamek sekundy za późno Sebastian Świderski gdzieś tam zablokował się w tej obronie.
Zobaczymy.
Pierwszy punkt mają Rosjanie, ale to my prowadzimy 3-1. Jak najszybciej trzeba zapomnieć o tych dwóch setach i rozpocząć po prostu to spotkanie na nowo. Dobre, dobre to jest przyjęcie. Możemy z tego grać krótką, tak jak teraz. Skacze tam blok, ale pewnie Daniel Pliński w lewą stronę obraca mocno i 4-1 dla reprezentacji Polski.
No właśnie, w takich technicznych akcjach, gdzie wygramy coś na siatce, okazuje się, że Rosjanie poza Werbowem grają w obronie słabo. Być może jeszcze Abramow jest w stanie coś podbić. Reszta zawodników nie lubi grać w obronie.
Musi wrócić wiara. Pomylił się teraz, ale szkoda. No, przechodząca piłka, Sebastian Świderski reklamuje siatkę.
No tragiczne, tragiczne rozwiązanie w wykonaniu Sebastiana. Z jego doświadczeniem dał się kupić na taką przechodzącą piłkę na bloku i to złapał go ten najmłodszy na boisku, 21-letni gracz.
Aleksiej Kuleszow. No, nic tam wielkiego nie mógł zrobić Paweł Zagumny. Natychmiast te straty odrabiają Rosjanie i to po naszych własnych błędach.
Każdy minimalny błąd. Tutaj Kazakow no, pokazał właśnie klasę, nie podpalał się, tylko spokojnie poczekał na stojąco on z jego zasięgiem, aż piłka dotknie jego rąk i wpadnie w nasze boisko.
Jeszcze raz Kuleszow.
No i kolejne problemy.
No, Piotra Gacka tym razem problemy będą mieli Rosjanie.
Kolejny punkt po ataku Kazakowa z krótkiej i z naszej przewagi. Już nic nie pozostało. 4-4.
Za chwilę będzie czas brał Lozano, bo jedno co głośno, Tomek, słyszeliśmy na przerwie, nie wiem czy państwo. Zagrajmy to, co możemy grać, bo na razie nie gramy nic z tej naszej gry i nawet nie można mieć do siebie nawet wielkich złudzeń, że coś się może przydarzyć. O!
Dobrze, brawo, brawo Daniel Pliński. Muszą nasi próbować i tutaj absolutnie nie zwieszać głów, tylko twardo walczyć z Rosjanami. A może urodzi nam się dobry wynik. To jest siatkówka, to jest sport i tutaj do ostatniego momentu nie można rezygnować.
Ta wiara przedmeczowa, myślę, że w chłopakach była wielka. Oczywiście po tak przegranych dwóch setach nie jest łatwo utrzymać tą wiarę, ale oby tak się stało. No, wielkie drużyny charakteryzuje to, że potrafią rozwiązywać.
No i właśnie, bronimy atak Połtawskiego, najpierw poprzez blok, no i Michał Winiarski będzie tutaj, Abramow jeszcze bronił, no i Werbow na drugą stronę. Ale to my będziemy znów mieć piłkę w górze na kolejny punkt. Łukasz Kadziewicz szerzej tym razem poszedł i jest 6-4.
No wreszcie, wreszcie taka siatkówka, która pasuje naszym chłopakom. Wygrywane kontry po fajnych zagraniach, takich siatkarskich, trudnych, które zaskakują Rosjan.
Daniel Pliński. Znów zagraliśmy dobrze blokiem, dobrze ustawieni byli nasi zawodnicy w obronie. Daniel po taśmie. Abramow. Potężne uderzenie, tak jak on to potrafi, właśnie tam po skosie
Trzyma zasięg, a nie ściąga piłki i w tym cała trudność, żeby go zatrzymać blokiem, bo łapie na pełnym zasięgu.
Siergiej Grankin. Mocna zagrywka, ale w miarę dobre to przyjęcie. Środek, druga linia, Michał Winiarski. Wybroniony atak przez Grankina. Będzie kontra, Semen Połtawski kiwał, było to widać, nie dali się zaskoczyć nasi zawodnicy. Późno skoczyli i znów wracamy do dwupunktowej przewagi.
No dobrze, trzymamy, trzymamy na siatce teraz Rosjan. To co mówię, nawet z nimi jest cenniej zdobyć blok, piłkę, znaczy punkt blokiem, niż innym elementem, bo oni potwornie nie lubią być zablokowani.
Gdyby tak Mariusz jeszcze dołożył tutaj zagrywki, niewiele brakowało, jednak aut.
20-30 centymetrów autu, no ale jednak
Paweł Abramow.
nie możemy też liczyć na jakieś seryjne błędy Rosjan, bo oni do tej pory grają siatkówkę w miarę prostą, ale bardzo skuteczną i to im wystarcza. Nie zmusiliśmy ich do podniesienia ryzyka u siebie.
Dobre przyjęcie w polskim zespole, Mariusz Wlazły. Grankin, która to już piłka obroniona przez tego zawodnika, ale my teraz też doskonale tam na 10. metrze walczył Winiarski. Nie może sforsować bloku Sebastian Świderski. Druga linia dość czytelne to zagranie. Ale co ma robić Paweł Zagumny, skoro na lewym ataku nie kończy Sebastian?
No tak, taktycznie mamy jakiś problem. Na razie punktowo to wyglądało nieźle, ale faktycznie grając bez lewego ataku nie istniejemy. Ja myślę, że tutaj No naprawdę ciężko, ciężko wymyślić zmianę. No, nie wyobrażamy sobie tego składu prawie że bez Świderskiego, ale no
Może teraz Sebastian wrzucony w siatkę, ale próbował powalczyć. Jeszcze raz. No to jest do zmiany.
nie ma Sebastiana.
Jest do zmiany.
Sebastian musi już opuścić boisko, dzisiaj ma dość.
Jest do zmiany.
Mają go tak rozpisanego, że żaden atak Sebastiana właściwie no nie przedarł się, raz obił bloki, to zdaje się spadło 5 cm w aut. Jest kłopot. Strasznie późno i bardzo szybko będzie musiał się teraz rozgrzewać i wchodzić w mecz Piotrek Gruszka. No i musi zacząć od razu na maksa.
No tutaj porażająca statystyka, jeśli chodzi o blok.
No tak wyglądały statystyki nasze, tylko my mieliśmy na żółto tą cyferkę wiodącą z innymi przeciwnikami. To oddaje tą różnicę.
Dzisiaj to się diametralnie zmieniło.
Tak, nie jesteśmy w stanie wytworzyć wielkiego ciśnienia na siatce, znaczy na Rosjanach. Oni cały czas grają na równo. Te minimalne przewagi nie mogły tego zbudować przy wyniku 0-2, pamiętajmy. My przegrywamy mecz i dwa pierwsze sety dostaliśmy siatkarskie lanie, więc żeby była jasność, psychika naszych chłopaków nie wygląda ciekawie. Wprawdzie zespół jakby cały czas pracuje, wierząc w to, co może zrobić, ale kilka prób zagrania tego, co lubimy, nie skończyło się naszym sukcesem.
No zobaczymy. Straciliśmy tutaj 2 punkty, przegrywamy 7-8. To jest pierwsza przerwa techniczna w trzecim secie. Będą dwie zmiany chyba.
No i chyba tu się pojawi właśnie
Grzegorz Szymański, widzę gotowy. Była wcześniej,
i on zmieni Mariusza Wlazłego jako pierwszy. I na razie reszta zmian jeszcze wstrzymana.
ale wcześniej była trójka. Na razie to, tak jak mówisz, jest wstrzymane po tej przerwie.
Ale będzie, już bierze trzynastkę.
Jednak teraz.
Piotrek Gruszka wędruje na razie jeszcze do kwadratu, żeby jeszcze podtrzymywać tam możliwość rozgrzewania się. Zawodnik ma dwie wersje, albo się stać w tym kwadracie i się grzać, albo siedzieć musi na ławce.
Dobrze, Piotr Gacek. Męczył tam się Łukasz Kadziewicz, ale sforsował bardzo wysoki blok Rosjan, Kazakowa i Połtawskiego.
No.
I doprowadzamy do remisu.
Pełna śmiałość i odwaga w ataku, bo widać, że Rosjanie no, czytają naszą grę i ciężko naszym zawodnikom na czysto się przebić. To się czuje, że naprzeciwko stoi no, twardy, mądrze grający przeciwnik.
Bastian Świderski mocno, Abramow bez problemu znowu dogrywa do siatki i bomba Kosariewa.
Piękny, piękny atak trzeba oddać na pojedynczym bloku, ale utrzymał i kierunek. Spójrzmy, zgubiony blok i przy antence mieści piłkę, a atak jest no, w 9. metr, bez szans do obrony.